Z nich bierze puchar w ręce, ściska, całuje, pozując do pamiątkowych zdjęć. Takie zdjęcie będzie zdobyć, zdobić archiwum prywatne każdego z nich. Większość obiegnie prasę całego świata, nie tylko Republiki Federalnej Niemiec.
A piłkarze niemieccy podają sobie z rąk do rąk ten piękny puchar, ten Reuter.
A za chwilę runda honorowa, by podziękować tym, dla których grają na co dzień w lidze, a potem w reprezentacji. Posłuchajcie Państwo przez moment, jak cieszą się głównie kibice Republiki Federalnej Niemiec. Lothar Matthäus i runda honorowa.
Trzy razy w finale, dwie porażki, jedno zwycięstwo, zasłużony sukces drużyny niemieckiej.
Brehme w stadionach Andrzej Zydorowicz i Marek Madej po raz ostatni ze Stadionu Olimpijskiego. To wszystko. Halo, studio w Warszawie.
Dziękujemy bardzo, Darku, dziękujemy panie Zbyszku, dziękujemy również Andrzejowi Zydorowiczowi i Markowi Madejowi za waszą miesięczną pracę.
Proszę Państwa, a my tu w studiu także mamy swój maleńki puchar. Jest on też szczerozłoty, ale bardzo, bardzo malutki. Szkoda, że nasi nie zdobyli takiego.
Macie też jeszcze coś innego, co chciałyście
Tak,
Tak,
pokazać?
chciałyśmy
chciałyśmy pokazać przede
Przez chwilę jeszcze.
koszulkę.
wszystkim koszulkę, tak, Mistrza Świata. Jest to koszulka sprzed kilku lat, podobnie jak twoja, Katarzyna, prawda?
Tak, a to jest właśnie wicemistrza świata, koszulka wicemistrza świata. I proszę Państwa, jeżeli już rozmawiamy, bo my też takie podsumowania kończymy już też miesięczne spotkanie z Państwem. Bardzo mamy nadzieję, że Państwu z nami było równie miło jak nam z Państwem, ale chcemy jeszcze właśnie remanenty małe zrobić. To znaczy, jeżeli mówimy już o ubraniach, to chciałybyśmy razem z Magdą serdecznie podziękować panu Babiemu Sakowiczowi, dzięki któremu mogłyśmy prezentować kolekcję tych strojów, które właśnie przez miesiąc mogli Państwo oglądać.
I nie byłoby tych strojów, gdyby nie firma Dantex. Pięknie dziękujemy.
O Bolku chciałaś coś powiedzieć.
Tak, właśnie. Chciałam właśnie jeszcze Bolek.
Bolku, tak.
Proszę Państwa, wiele listów, nasz Bolek, nasza maskotka tego studia, y, która codziennie tu y, z nami była. Wiele listów przyszło, było wiele telefonów, co się z nim stanie po mistrzostwach. Właścicielem tego Bolka, jak już mówiłam, jest zespół Trzeci Oddech Kaczuchy. Zadzwonili do mnie i powiedzieli, że proszą, aby zlicytować go na aukcji, która będzie czternastego lipca w Warszawie i pieniążki uzyskane ze sprzedaży Bolka będą przeznaczone na wakacje dla dzieci, których rodziców nie stać na to, aby zapewnić im letni wypoczynek.
Także proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie dziękujemy za, my również Państwu za ten miesiąc wspólnie spędzony.
To wszystko.
Ja chciałem, chciałem powiedzieć, że trochę mi to przypomina, już w radiu nawet mówiłem, te mistrzostwa przypominają taki, taką przygodę z dobrą książką, którą się czyta, pochłaniając każdą kartkę, żeby jak najszybciej wiedzieć, jakie jest zakończenie, zrywając noce. Tutaj też zarywaliśmy w początkowej <laughs> fazie trochę nocy, czasami narzekaliśmy na poziom tych mistrzostw, ale kiedy się skończyły, myślę, że wszystkim nam będzie tych wieczornych spotkań brakować.
Na pewno. <laughs>
Dziękujemy Państwu bardzo. Przez miesiąc mieliśmy przyjemność spotykać się z Państwem.
Do widzenia, Magda Mikołajczak.
Katarzyna Dowbor.
Marek Szewczyk.
I Marek Rudziński. Dziękujemy jeszcze raz. Dobrej nocy, do następnego spotkania.
Dobranoc.
Do widzenia.
To be number one, winning again and again, reaching higher in the blue Italian sky.